Tak naprawdę z pomysłem na organizację konferencji o e-mail marketingu nosiliśmy się już od prawie roku i potrzebny był nam dobry pretekst, którym stało się przygotowanie takiego rozwiązania, jakim jest sarescript. Dodatkowo zmotywowała i zmobilizowała nas współpraca z Bluerankiem, wspólnie z którym mieliśmy okazję organizować to wydarzenie. Jeśli chodzi o samą konferencję, naprawdę przerosła nasze oczekiwania, bo ponad pół tysiąca osób się zarejestrowało. Mieliśmy okazję spotkać się z 250 marketerami zainteresowanymi tymi rozwiązaniami, które wspólnie wprowadzamy. Mówię przede wszystkim o SAREscripcie, czyli o nowej formie komunikacji, nowym rozwiązaniu, które przede wszystkim dotyczy dwóch obszarów e-mail marketingu. To jest dynamicznej treści, czyli dostosowania zawartości wiadomości do indywidualnych preferencji odbiorcy bądź zarejestrowanych przez niego zachowań. I tutaj mówię o podmianie w ramach jednej wysyłanej kampanii takich elementów jak treści, grafiki, pole od, pole tematu bądź całe bloki wiadomości, które są dopasowywane do adresata. A drugim z takich obszarów jest wysyłanie wiadomości tylko i wyłącznie do określonych osób według jakichś schematów i spełnianiu określonych warunków, którym może być na przykład data urodzin, która się równa dniu dzisiejszemu, data wylotu, który następuje za 2 dni, albo jakieś określone, zarejestrowane zachowanie we wcześniejszej kampanii. Także wszystkie te elementy można automatyzować. One pozwalają na nawiązywanie do takiego trendu, który jest przechodzenie z komunikacji masowej do komunikacji one-to-one i taka znana wszystkim forma lejka, gdzie z dużej grupy docelowej wybieramy potem stopniowo ludzi zainteresowanych, zachowujących się w określony sposób i tylko z nimi się komunikujemy, nawiązując do ich zachowań. sarescript to takie rozwiązanie, które jest tak naprawdę językiem programowania, więc jako takie ma udostępnioną dokumentację, z której wszyscy mogą korzystać. Bazując na niej można samemu tworzyć nowe funkcjonalności, więc to jest dzięki temu system e-mail marketingowy staje się tak naprawdę otwartą platformą deweloperską, która pozwala użytkownikom wzajemnie tworzyć funkcjonalności, z których będą korzystać. To jest bardzo cenne, bo tak naprawdę my, jak każda firma, mamy ograniczone zasoby ludzkie, czasowe. Nie wszystko też wiemy najlepiej, dlatego chcieliśmy oddać władzę w ręce naszych klientów, użytkowników, którzy wiedzą często najlepiej, czego potrzebują. Już niedługo, bazując na SAREscripcie, będziemy opracowywać, przygotowywać nowe funkcjonalności, interfejsy, które pozwalają korzystać z niego osobom, które nie mają absolutnie żadnej wiedzy technicznej, więc mogę zagwarantować, że rozwiązanie będzie rozwijane i będzie dawało coraz więcej możliwości, a póki co można się zapoznać ze szczegółami tego rozwiązania na stronie www.pl/sarescript, także zapraszam.